O, zbrojeczka. I jedziemy. Ach. O, na dozbrojce siedzi. Tak jak... O, o, o. <laughs> O, jest tutaj. Warto dozbrajać, wtedy guma się nie niszczy. Zobaczcie, mały szczupaczek walną, siedzi na dozbrojce, a guma jest wolna. Także wezmę go w podbierak, żeby mnie łapy nie rozharatał. Chodź tu, maluchu. O, i już. Opa. Wypuszczamy maleństwo. Nawet najlepszą gumę można źle uzbroić, przez to nie mieć wyników. Dlatego pomimo, że o tym było już dużo mówione, pisane, pozwolę sobie jeszcze raz pokazać, jak dobrze może, trzeba uzbroić gumę, żeby ona pracowała. Przede wszystkim nie wolno jej przesztywnić, czyli do tej długości gumy oczywiście najchętniej by się założyło tacha, który wychodzi tu, no bo żeby szczupak jak najbardziej to zażarł, żeby było mniej pustych brań. Nic błędniejszego. W ten sposób przesztywnimy gumę, będzie ona dużo gorzej pracować. E, zasada jest taka, staramy się łowiąc szczupaki łowić w miarę najlżej jak się da, czyli nie musimy zakładać wielkich główek, staramy się założyć jak najlżejszą. Wtedy guma będzie pracować ładnie na boki i nie przesztywniamy ją. Pokażę dwa takie sposoby zbrojenia dwoma, dwoma różnymi rodzajami e, główek e, i robienia do nich dozbrojek. Pierwszy, no to standardowa główka, zbrojenie proste.
Pewnie zwrócicie uwagę, ja spiłowuję tutaj te tradycyjnie występujące jakieś pierścienie, bo to rozwala gumy. A naprawdę zsunięcie się takiej dużej gumy jest prawie niemożliwe. Tak uzbrojona w ten sposób guma najczęściej wystarcza. Czasami jednak szczupaki biorą tak, że faktycznie chwytają ją w pół od spodu, więc robimy dozbrojkę. Na rynku jest dużo gotowych dozbrojek. Ja natomiast lubię przygotować sam, bo wtedy mam, wiem, na jaką długość potrzebuję, jak to sobie przygotować tą dozbrojkę. Szybko i prosto można zrobić to samemu, mając odpowiednie narzędzia, czyli potrzebne są cążki do obcinania wolframu oraz wszelkiego rodzaju przyponów nieprzegryzalnych, jak również zaciskarka. Najpierw wbijam kotwiczkę w miejscu, w którym chcę, żeby dozbroić gumę. I teraz tak, jeżeli łowię na zielsku, gdzie będę od spodu mógł czepiać, nie, nie zrobię dozbrojki w ten sposób. Nie będzie to tak. Tak mogę sobie pozwolić, jeżeli łowię w toni. Jeżeli łowię w zielsku, zaczepiam od góry. I teraz odpowiednią długość przytnę sobie stalki. Przymierzam sobie. Tyle mi jej wystarczy. Jak tutaj obetnę, patrzcie. Właśnie jak to idzie. Ciap już. Nie, nic się nie rozchodzą. Tutaj te niteczki zrobione cienkie druciki. Idealne obcięcie, idealnie równo. Jest to bardzo ważne, ponieważ jak zaciskamy tuleję i jest są tępe nożyczki, źle to obetniemy, to można się zamęczyć. A tak, oczko raz, oczko dwa. Przełożone przed zaciśnięciem. Wkładam w, tutaj w zaciskarkę. Zaciskam. I już mamy zaciśnięte na założenie na gumę. O, tu za oczko zaczepiam i teraz znowu tulejka, druga. Przekładam, kotwiczka, drugi raz przez tuleję. Przeszło. I teraz przed zaciśnięciem, to jest istotne, żeby przed zaciśnięciem ustalić tą właściwą odległość od gumy. Dlatego właśnie dobrze jest samemu sobie zrobić taki przypon, bo wtedy możemy go zrobić na idealne, na własne potrzeby, nic nie, nie kręci się. Proszę. Ustalam długość przyponu, zaciskam, zbędny koniec obcinam. Proszę. I proszę, idealnie wszystko w jednej linii uzbrojone, ale przez to, że jest dozbrojka, a nie dłuższy hak, nie przesztywnia to gumy. Ona będzie pięknie pracować w wodzie. Oczywiście, tak jak mówiłem, jeżeli łowimy w toni i ataki, możemy się spodziewamy się wtedy ataków dużo od spodu i gotowe.
Gdzie emocje będą. Co my tam widzimy? Tam się wyłania już coś. Szczupaczek się wyłania. Opa! Maleństwo będzie. Jak działa dozbrojka. Akcja dozbrojka. O!